Cześć wszystkim, wypadł pierwszy śnieg w Warszawie i okolicach Warszawy, a to znaczy, że trzeba się zająć swoim samochodem, a nie motocyklem, bo w pierwszej kolejności to jest jakby bezpieczeństwo, ciepło i komfort w taką pogodę. A właśnie komfort i bezpieczeństwo to jest najważniejsze, żeby nie doprowadzić do takich skutków na drodze. Widzicie, człowiek zafajacował i ma rozwalone autko. Dlatego zawsze trzeba uważać. A tematem dzisiejszego filmiku będzie przełączanie klimatyzacji, czyli u mnie po prostu polega problem w tym, że nie ma silniczka albo się spalił silniczek u starego właściciela. Ja kupiłem już bez niego i musiałem ręcznie przełączyć z ciepłego na zimne albo odwrotnie i to wam pokażę. A najpierw pokażę, który mam samochód, to jest Honda Civic ósmej generacji. W innych Hondach będzie podobnie, może być po prostu po innej stronie schowane te miejsce tego silniczka. A teraz razem z wami chciałbym przełączyć tą klimę z ciepłego na zimne albo zimnego na ciepłe. Wchodzimy pod kierownicę, u was może być przykładowo po prawej stronie, jeżeli to inny model Hondy. Pokazuję końcówkę, która się podłącza, szteker tak zwany. I proszę zwrócić uwagę, że są różna bitówka, czyli to są 4 bit u mnie, a może być 7, jeżeli podwójna strefa klimatyzacji. I teraz widzieliście ten plasticzek, przełączam go drugi raz. To była właśnie zmiana z ciepłego na zimne, a teraz z powrotem na ciepłe. Jakoś tak to działa. Proste i proszę uważać, żeby nie połamać.